Dwanaście października dwa tysiące dwudziestego piątego r. W Kursku Rosja podpisuje tajne, ciche porozumienie z Japonią w sprawie broni zdolnej do zniszczenia całego miasta. Z orbity amerykański satelita Maxar przecina mgłę i wykrywa dwadzieścia jeden rosyjskich ciężarówek wojskowych oznaczonych M H J sto dwadzieścia pięć. W środku ruda uranu, paliwo MOX, dwutlenek uranu i śladowe ilości plutonu. Wystarczająca ilość materiału rozszczepialnego do zmontowania dwadzieścia pięć głowic taktycznych. To odkrycie uderza jak zimny grom. Japonia, strategiczny partner Ameryki na Pacyfiku, po cichu zamieniła zaufanie na zysk, stając się ogniwem w tajnym łańcuchu dostaw Moskwy. Wiadomość dotarła do Kijowa bez rozgłosu, bez konferencji prasowej, bez przemówień, jedynie zwięzły rozkaz. Aktywuj operację. Przechwytywanie. Plan został natychmiast wdrożony. Dziesiątki dronów F P V Kamikaze zostały wyciągnięte z ukrytych hangarów, a trzysta operatorów sił specjalnych leżało nieruchomo w przydrożnych zaroślach gotowych na odebranie komendy, gdy konwój powoli zmierzał do bazy. Czy rosyjski konwój wytrzyma atak roju stworzonego do zabijania? A może Moskwie uda się stworzyć broń na tyle potężną, by zmienić oblicze wojny? Powiem wam prawdę. dwanaście października dwa tysiące dwudziestego piątego, goc cztery trzydzieści. Ponad chmurami satelita Maxar Technologies dyskretnie skanował Europę Wschodnią, a jego czujniki podczerwieni zarejestrowały coś, czego nigdy nie powinien był zobaczyć. dwadzieścia jeden rosyjskich ciężarówek wojskowych sunących gęsiego przez mgłę w pobliżu granicy Kursk-Charków, czterdzieści kilometrów od Ukrainy. Na pierwszy rzut oka wyglądały jak zwykły konwój, ale dane mówiły co innego. Wewnątrz Urali i Kamaza znajdowało się sto dziewięćdziesiąt pięć rosyjskich żołnierzy. Pociski artyleryjskie, olej napędowy, zaszyfrowane radia i coś znacznie bardziej niebezpiecznego – ruda uranu, paliwo MOX, dwutlenek uranu i nisko wzbogacone związki plutonu. Dokumentacja handlowa ładunku wymieniała szereg firm słupów powiązanych z japońskim dostawcą. Umowa kupna-sprzedaży dwa przecinek cztery miliarda dolarów w handlu z Rosją. Potencjalna wartość rynkowa gotowych głowic jest niemierzalna. Świat sojuszu na chwilę zamilkł. Japonia, wieloletni partner U S A, znalazła się teraz w centrum tajnego łańcucha dostaw, który zaspokajał najgroźniejsze ambicje Moskwy. Szacowano, że same dostawy paliwa jądrowego do Rosji wyniosły sto dwadzieścia ton. Nie był to przemyt, lecz handel na szczeblu państwowym pod przykrywką ładunku. Dane satelitarne zostały przekazane do amerykańskiego Centrum Dowodzenia w Ramstein, a następnie zaszyfrowanymi kanałami do Departamentu Obrony w Kijowie.
W ciągu kilku minut Rada Bezpieczeństwa Narodowego Ukrainy zwołała nadzwyczajne posiedzenie. Konwój zmierzał do tajnego rosyjskiego kompleksu zbrojeniowego położonego głęboko w gęsto zalesionym paśmie górskim za Kurskiem, o którym od dawna plotkowano, że jest miejscem produkcji rdzeni pocisków taktycznych. Gdyby materiały dotarły do celu, rosyjscy inżynierowie mogliby zbudować nowy system nuklearny krótkiego zasięgu, zdolny zniszczyć całą dzielnicę Kijowa jednym uderzeniem. Nie było czasu na debatę. Rozkaz został wydany natychmiast. Dwa drony rozpoznawcze Mavic, trzy z czternastu pułku bezzałogowych statków powietrznych Ukrainy zostały wystrzelone, aby zbliżyć się do celu. W ciemności ich soczewki skanowały mgłę i dżunglę w poszukiwaniu sygnatur cieplnych. Każdy pojazd Kamaz oznaczono symbolem M H J sto dwadzieścia pięć, co oznaczało, że jest to tajny transport nuklearny. O cztery czterdzieści siedem rano satelity, drony i analitycy w Kijowie doszli do tego samego wniosku. To nie była zwykła dostawa logistyczna. To była siła napędowa tajnego programu zbrojeniowego i gdyby została teraz przerwana, mogłaby pokrzyżować najbardziej tajne plany Rosji. Odpowiedź Ukrainy będzie nie tylko werbalna, ale także precyzyjna, cicha i potężna. cztery czterdzieści pięć rano. Wzdłuż pokrytej szronem linii drzew autostrady E trzydzieści osiem zapadła cisza. Ukraińska dwieście dwadzieścia pięć. Brygada Charlie licząca trzysta ludzi była na pozycjach od świtu rozrzucona niczym cienie po sosnowym lesie. Nie mieli ognisk radia ani głosu. Liczyło się każde uderzenie serca. W górze mgła wypełniona była cichym szumem dwóch dronów rozpoznawczych Mavic. Trzy lecących na wysokości trzysta metrów. Ekrany w bunkrze dowodzenia w Kijowie pokazywały dwadzieścia jeden jasnych sygnatur cieplnych prześwitujących przez mgłę. Każda z nich była oznaczona, ponumerowana i namierzona. Jeden atak mógł zmienić przebieg bitwy. Żołnierze na ziemi czekali pod siatkami maskującymi przemoczeni rosą. Każda pięcioosobowa drużyna utworzyła formację w kształcie litery L, otaczając strefę rażenia. Każdy oddział był wyposażony w granatnik R P G dwadzieścia siedem, dwa karabiny dalekiego zasięgu, dwanaście granatów odłamkowych oraz znacznik laserowy, który łączył się z wyrzutniami HIMARS rozmieszczonymi osiemnaście mil na zachód. Sieć koordynacyjna działała na zaszyfrowanej, odpornej na zakłócenia częstotliwości pasma L, cichej sieci cyfrowej rozciągającej się ponad granicą. O piątej trzydzieści dwa rano dane telemetryczne Mavica potwierdziły prędkość konwoju trzydzieści osiem mil na godzinę i odległość do zasadzki cztery przecinek dwa mili. W mgle i ciemności ciężarówki były załadowane uranem wartym ponad dwa przecinek cztery miliarda dolarów, materiałem rozszczepialnym wystarczającym do zasilenia dwadzieścia pięć głowic lub zniszczenia trzymilionowego miasta. Skala operacji sprawiła, że nalot stał się misją ratunkową dla samego Kijowa.
W bunkrze dowodzenia panowała napięta i przytłaczająca atmosfera. Analitycy danych zweryfikowali dane radiowe z rosyjskich kanałów dostaw, potwierdzając kod przesyłki M H J sto dwadzieścia pięć. Zgadzał się on z tym samym schematem, który zaobserwowano w dokumentach japońskiej rafinerii. Powiązanie było teraz niezaprzeczalne. Na zewnątrz las z czerni zmienił się w szarość. Pierwsze promienie świtu musnęły mgłę. Przez optykę Mavica pojawił się główny adres U R L. Ledwo widoczny rosyjski kształt promieniujący ciepłem. Konwój docelowy potwierdzony. Szept rozbrzmiał w zaszyfrowanej sieci. O sześć dziesięć rano Ministerstwo Obrony Kijowa wydało rozkaz rozpoczęcia operacji Przechwytywanie. Zachowaj dystans od widma. Wstrzymaj ogień, dopóki nie zostanie całkowicie odsłonięty. Nikt nie oddycha. Konwój zmierza prosto w pułapkę. Czy trzysta ukraińskich żołnierzy i rój dronów zdołają powstrzymać konwój z ładunkiem dwadzieścia pięć głowic nuklearnych? sześć trzynaście rano. Szum statyczny przerywa transmisję sygnału sterującego. Dron rozpoznawczy Mavic trzy nagle zaświecił się na czerwono w swoim systemie telemetrycznym. Wykryto poważne zakłócenia. Siła sygnału spadła o osiemdziesiąt procent w ciągu dwóch sekund. Operatorzy w kijowskim centrum dowodzenia zamarli. Źródło zostało natychmiast wykryte. System walki elektronicznej Lear trzy, zamontowany na wozie dowódczym Kamaz, działający w paśmie częstotliwości dwa przecinek cztery cztery gigaherców, tym samym co ukraiński dron. Rosjanie zdali sobie sprawę, że są ścigani. Uruchomił się system ostrzegawczy, rozległ się odległy dźwięk wibracji, a śmigłowce Mi osiem A M T S H z bazy Sudza pędziły w ich stronę z prędkością sto siedemdziesiąt węzłów. Wystrzeliły w niebo serię pocisków smugowych. Zablokowany Mavic, który nie zdążył się uchylić, eksplodował w smugę pomarańczowego światła, mknąc przez mgłę. Drugi o włos uniknął celu, przełączając się na naprowadzanie I M U i nurkując niżej, aby uniknąć radaru. W schronie w Kijowie głównodowodzący sił zbrojnych Aleksandr Sirski wydał rozkaz zneutralizowania zagrożenia powietrznego. W tym momencie dwa pociski HIMARS z rykiem wypadły z szyn dwadzieścia dziewięć kilometrów na zachód, przecinając szare niebo z prędkością Mach dwa przecinek pięć. Pierwszy minął tory zaledwie o dziewięć metrów, drugi nie. Mi osiem zniknął w powietrzu, roztrzaskany czterdziestokilogramową głowicą odłamkową.
Obraz z radaru zgasł. Rosjanie na dole nie mieli o niczym pojęcia. sześć siedemnaście rano. Kod został przesłany zaszyfrowanym pasmem L. Dark Gate. dwadzieścia pięć dronów kamikaze F P V z czterysta trzynaście. Batalionu szturmowego wyłoniło się zza osłony, wznosząc się na wysokość czterdzieści pięć metrów, a następnie opadając na konwój z prędkością sto czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Każdy dron przenosił ładunek wybuchowy o mocy sześć petabajtów, który mógł przebić pancerz o grubości dwanaście centymetrów i zdetonować w temperaturze dwa tysiące sto stopni Celsjusza. Pierwszy dron uderzył w czołową ciężarówkę Ural, przebijając maskę i zapalając zbiornik paliwa. Dwanaściometrowa kolumna ognia przebiła się przez mgłę. Fala uderzeniowa roztrzaskała szyby w trzech pojazdach. Kilka sekund później drugi dron uderzył w cysternę paliwową Kamaz. tysiąc dziewięćset galonów oleju napędowego wybuchło niczym napalm, ogarniając drogę płomieniami. Rosyjscy żołnierze wyskoczyli z ciężarówek za nimi, niektóre już płonące. Strzelanina rozgorzała wszędzie. A K S eksplodował, zamieniając się w dym i chaos. Ale to nie miało znaczenia. Trzeci dron uderzył w pojazd dowodzenia, uderzając w platformę antenową. System łączności konwoju został natychmiast sparaliżowany. Dwa kolejne drony uderzyły w skrzynię z amunicją, powodując wtórne eksplozje. Dźwięk niósł się echem przez wiele kilometrów. sześć dwadzieścia trzy. Rano ukraińskie siły specjalne otworzyły ogień. Padł deszcz granatów z granatników R P G dwadzieścia siedem, karabinów snajperskich i granatów. Wszystkie drogi ewakuacyjne zawaliły się. W niecałe trzynaście minut zniszczeniu lub unieruchomieniu uległo dwadzieścia jeden pojazdów. sto dziewięćdziesiąt pięć rosyjskich żołnierzy zginęło lub zostało rannych. Mgła zamieniła się w ogień. A tajemnica porozumienia między Japonią a Moskwą płonęła wraz z nimi. Zanim zobaczycie, co stało się później, poświęćcie chwilę na śledzenie tego kanału. Prawda stojąca za tą eksplozją dopiero zaczyna wychodzić na jaw. O sześć trzydzieści jeden rano burza ogniowa wciąż szalała nad autostradą E trzydzieści osiem, barwiąc niebo o świcie krwisto-czerwonym kolorem. Niegdyś uporządkowany konwój zamienił się w łańcuch płonących szkieletów. Dwadzieścia jeden opancerzonych wozów leżało powykręcanych i nierozpoznawalnych ich stalowe ramy, wypaczone od temperatury przekraczającej dwa tysiące stopni Celsjusza. Promień eksplozji rozciągał się na ponad trzysta sześćdziesiąt metrów, rozrzucając po leśnej ściółce odłamki fragmenty karabinów i fragmenty stopionego pancerza. Z wysokości drona analitycy naliczyli sto dziewięćdziesiąt pięć rosyjskich żołnierzy, z których żaden się nie poruszał. Niektóre pojazdy stopiły się ze sobą. Pojemniki z uranem stopiły się, tworząc szary żużel, uwalniając promieniowanie czterdzieści razy wyższe niż poziom podstawowy.
W ciągu kilku minut ukraińskie zespoły C B R N uszczelniły teren, zakładając kombinezony z ołowianymi wkładkami. O siedem rano na polu bitwy panowała cisza, zakłócana jedynie powolnym trzaskiem płonącego paliwa. Manifest konwoju, odzyskany w połowie zwęglony z fotela kierowcy Kamaza, potwierdzał kod M H J sto dwadzieścia pięć. Zgadzał się z przesyłką z japońskiej rafinerii Shikoku Energy o wartości dwa przecinek cztery miliarda dolarów. Świat miał teraz dowody na to, że rząd Japonii za pośrednictwem przedstawicieli przemysłu potajemnie dostarczał Moskwie materiały jądrowe z naruszeniem traktatów międzynarodowych. Wiadomość ta rozeszła się szybciej niż jakikolwiek pocisk. W ciągu czterech godzin zaszyfrowane obrazy i dane dotyczące sygnatury cieplnej z Maxar Technologies pojawiły się w bezpiecznych sieciach Pentagonu i na briefingach NATO. Do południa międzynarodowe media opublikowały nagłówek. Ujawniono japońsko-rosyjską umowę o paliwie jądrowym, zniszczono konwój w ataku na Ukrainę. Rynki finansowe zareagowały natychmiast. Giełda papierów wartościowych w Tokio spadła o dwa tysiące trzysta punktów w ciągu jednej sesji. Akcje konglomeratu energetycznego spadły o trzydzieści siedem procent. Ministerstwo Obrony Moskwy gwałtownie zaprzeczyło, ale zniszczenia przemówiły głośniej niż propaganda. Zdjęcia satelitarne pokazywały poczerniałe ciężarówki wciąż tlące się obok spalonego lasu. Ostrzeżenia przed promieniowaniem objęły obszar sześciu mil kwadratowych wokół strefy śmierci. Szacunkowe straty finansowe Rosji przekroczyły jeden przecinek siedem miliarda dolarów, nie licząc katastrofy strategicznej. Tego ranka premier Japonii został zmuszony do wygłoszenia przemówienia w trybie pilnym, obiecując wszczęcie dochodzenia w sprawie nadużyć w przemyśle. Ale szkody były nieodwracalne. Precyzja Ukrainy nie tylko zniszczyła konwój, ale i zniweczyła sojusz oparty na oszustwie. Po raz pierwszy od dekad świat zobaczył, jak jedna trzynastominutowa zasadzka zmieniła równowagę sił w energetyce jądrowej. W dniach po zasadzce ogień zastąpił spokój. Wrak samolotu wzdłuż autostrady E trzydzieści osiem został otoczony barierami radiacyjnymi i strzeżony przez całą dobę przez ukraiński korpus chemiczny. Liczniki Geigera tykały bez końca. Poziomy nadal dwadzieścia siedem razy wyższe niż normalnie nawet trzy dni później. Specjalistyczne zespoły w ołowianych kombinezonach wydobyły z gleby fragmenty rudy uranowej i wypalone paliwo MOX. To, co kiedyś było tajną arterią jądrową, stało się teraz radioaktywną blizną widoczną z kosmosu. Konsekwencje wywiadowcze okazały się równie zabójcze. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej M A E A potwierdziła obecność śladów chemicznych dwutlenku uranu pochodzącego z Japonii wśród odzyskanych szczątków.
W Genewie zwołano nadzwyczajny szczyt. Dowody przedstawione przez Stany Zjednoczone i Ukrainę wskazywały bezpośrednio na rafinerię Shikoku Energy, gdzie sfałszowane zapisy eksportowe ukryły ponad dwa tysiące czterysta kilogramów materiałów jądrowych. Te rewelacje wstrząsnęły światem. Japoński sektor energetyczny stracił ponad dwieście dwadzieścia miliardów dolarów wartości rynkowej w ciągu jednego tygodnia. Relacje dyplomatyczne z Waszyngtonem zamarły z dnia na dzień. Dla Moskwy strata była katastrofalna. Jej tajny korytarz nuklearny planowany przez dziesięć miesięcy został zniszczony w trzynaście minut. Zniszczony ładunek oznaczał nie tylko straty materialne o wartości jeden przecinek siedem miliarda dolarów, ale także koniec strategicznego marzenia o stworzeniu systemu nuklearnego nowej generacji, o małej mocy zdolnego do zniszczenia Kijowa w niecałe dziesięć sekund. Tymczasem śmiały atak Ukrainy zmienił doktrynę nowoczesnej wojny. Operacja ta dowiodła, że trzystuosobowa grupa operacyjna wyposażona w dwadzieścia pięć dronów kamikaze i satelitarny wywiad może zniszczyć wrogi program wart miliardy dolarów bez utraty ani jednego żołnierza. Pentagon po cichu nazwał to najczystszym atakiem dekapitacyjnym w historii wojny dwudziestego pierwszego wieku. Jednak ciężar moralny pozostał. W powietrzu wciąż unosił się metaliczny zapach spalonego paliwa i promieniowania. Dziennikarze nazwali to konwojem, który zakończył sojusz. Weterani nazwali to sprawiedliwością. W Kijowie, gdy pożary wygasły, jedna wiadomość została powtórzona zaszyfrowanymi kanałami. Odwaga to ostateczna broń. W ciągu trzynastu minut Ukraina nie tylko obroniła swoje niebo, ale także zmusiła świat do ponownego spojrzenia na cenę milczenia i zdrady. Zanim pożary na autostradzie E trzydzieści osiem w końcu zgasły, prawda już okrążyła planetę. Obrazy stopionych ciężarówek, poczerniałych pojemników z uranem i poskręcanej stali stały się symbolami głębszej zdrady, momentem, w którym lojalność ugięła się pod ciężarem zysku. To, co zaczęło się jako nocna transakcja między dwoma narodami, zakończyło się geopolitycznym trzęsieniem ziemi. W kolejnych dniach ambasady w Tokio otoczone były protestami. Moskwa popadła w zaprzeczenie, a Kijów spokojnie triumfował. Umowa nuklearna o wartości dwa przecinek cztery miliarda dolarów, niegdyś ukryta pod korporacyjnymi księgami, spłonęła na oczach całego świata. W tym płomieniu mit nietykalnych sojuszy legł w gruzach.
Dla Ukrainy nie było to jedynie zwycięstwo militarne. To było oświadczenie, że żaden sekret, żadne oszustwo, żadne imperium nie ukryje się za mgłą ani przyjaźnią. W ciągu trzynastu minut mały kraj bez broni jądrowej rozmontował łańcuch dostaw, który mógł zmienić równowagę sił na świecie na dekady. Odwaga trzysta ludzi i precyzja. Dwadzieścia pięć dronów dokonały tego, czego nie zdołały dokonać całe armie. Zatrzymaj przyszłą wojnę, zanim się zacznie. Ale zwycięstwo zawsze niesie ze sobą cień. Promieniowanie wciąż utrzymuje się w ziemi, gdzie zginął konwój. Leśne zwierzęta unikają spalonych drzew. A gdzieś głęboko w bunkrze już snują nowe plany. Nowe konwoje, nowe kłamstwa, nowe układy zrodzone z tej samej żądzy władzy. Świat zapamięta. Dwanaście października dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie z powodu pożaru, ale z powodu ostrzeżenia, że kolejna wielka wojna może rozpocząć się nie od przekroczenia granic przez armię, ale od podpisu transportu i milczenia tych, którzy wiedzieli. Ukraina przerwała to milczenie. I tym samym przypomniała światu, że sama prawda może być bronią, gdy ktoś odważy się jej użyć. Jeśli uważasz, że ta analiza jest wnikliwa i chcesz otrzymywać bardziej szczegółowe analizy tego typu, nie zapomnij polubić, udostępnić, zasubskrybować kanału i kliknąć ikonę dzwonka, aby nigdy nie przegapić kolejnego rozwijającego się konfliktu.